Cześć i witam w pierwszym odcinku y, historii telewizji. Dziś w historii telewizji omówię telewizję Polonia. Więc tak. T V P Polonia to kanał telewi- satelitarny Telewizji Polskiej, uruchomiony głównie, y, przeznaczony głównie dla Polaków, Polaków, Polaków mieszkających za granicą, dyst-, dystry-, dystrybuowany również w Polsce. Został oryginalnie uruchomiony trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a dwudziestego czwartego tego, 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 tego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli dzień przed, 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 przed czterdziestymi urodzinami Telewizji Polskiej, została uruchomiona emisja testowa. Można, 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 można tam wymienić archiwalne programy Telewizji Polskiej, na przykład filmy czy seriale lub programy rozrywkowe, a także archiwalne, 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 archiwalne serwisy informacyjne T V P, czy typu dziewiętnasta trzydzieści lub Teleexpress. W skład jego ramówki mogą wchodzić również programy telewizyjne przeznaczone głównie dla Polaków za granicą, typu Polacy to wiedzą lub Polonia dwadzieścia cztery. Można tam również wymienić, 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 wymienić niektóre, niektóre inne programy. Kanał jest nadawany, kanał, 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 kanał jest również dostępny w telewizjach, telewizjach kablowych, telewizjach kablowych, telewizjach kablowych, lecz za dodatkową opłatą.
Do dziewiętnastego lipca dwa tysiące szesnastego roku kanał ten, kanał ten, kanał ten, kanał ten, kanał ten w Polsce był dostępny na multiplexie trzecim naziemnej telewizji cyfrowej. Usunięto, usunięto, usunięto stąd, zaplan-, bo zaplanowano start T V P Info H D i T V P Sport, który wystartował dopiero w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku. W dwa tysiące dwudziestym przywrócono ją do naziemnej telewizji cyfrowej. Dopiero stamtąd usunięto ją stamtąd piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli w ósme urodziny T V P A B C oraz start drugiego kanału T V P A B C. A ją zastąpiono kanałem T V P. Ją zastąpiono kanałem T V P. Zastąpiono kanałem T V P, T V P, T V P trzy Warszawa w jakości H D. Dopiero T V P Polonia, a później ją zastąpiono kanałem T V P Nauka. Dopiero, dopiero, dopiero Polonia po-, powróciła na multiplex testowy T V P dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i emisja trwa do dziś. Dodatkowo kanał Początkowo kanał też jest dostępny, dostępny, dostępny na satelitach Hotbird, Astra i Eutelsat W trzy A. A przekaz tego kanału jest niekodowany i można w Polsce go odbierać na platformach, platformach, na platformach Polsat Box, Kan, platformie Canal Plus, Orange T V i telewizji na kartę. Oprócz dostępności w telewizji kablowej, naziem, naziemnej, kablowej i satelitarnej, kanał no, no również dostępny na internecie, w platformach T V P Stream i T V P Go.
Lecz później, oprócz czego, mogliśmy wymienić niektóre programy. Kanał T V P Polonia był bardzo przeznaczony dla Polaków za granicą lub tego typu rzeczami w T V P Polonia. trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego pod logiem T V P Polonia do, o, doznaczono, zaznaczono napis trzydzieści lat. Z okresu trzydziestolecie T V P Polonia mogliśmy zobaczyć niektóre spoty związane z taką rzeczą. Kanał, kanał, kanał miał dopiero cztery logotypy z tej stacji. Pierwszym logotypem, pierwszym logotypem, pierwszym logotypem był napis, był napis, był napis T V, był napis T V, był napis T V Polonia w niebieskim tle i zielono-czerwonymi znakami przypominającą flagę Włoch. Drugie logo, drugie logo, drugie, drugie logo to taka pozioma flaga Polski, flaga Polski, flaga Polski, a potem napis T V Polonia. Trzecie logo to było najczęściej używane logo przez tą stację. Mianowicie standardowe, standardowe, standardowe logo T V P i później po tym napis Polonia. Obecne logo jest podobne od tamtejszego. Tyle, że tyle, że logo jest całe czerwone i usunięto taki, taką niby poręcz i cały napis Polonia jest czerwony. To już było na tyle, jeżeli chodzi o tą stację. Zapraszam na kolejny odcinek yy, o godzinie czternastej i ewentualnie plan się nie zmienia, sobota.